Jeśli dokonaną rezerwację chcemy podejrzeć na liście rezerwacji, to klikamy na menu górne i wybieramy Rezerwacje, Lista rezerwacji. Jak widzimy, pokazuje nam się przejrzysta lista naszych rezerwacji. Po lewej stronie widzimy numer rezerwacji turoperatora, potem datę rezerwacji, nazwę organizatora, datę wyjazdu, dane płatnika, cenę wycieczki, prowizję, status operatora. Najczęściej spotykane to W wstępna, P potwierdzona, A anulowana, D do potwierdzenia, R Q na zapytanie. Jak widzimy, rezerwacje możemy sobie sortować. Możemy też wyszukiwać według niemalże wszystkich kryteriów po numerze rezerwacji, dacie wyjazdu, statusie i wielu innych. Możemy też zobaczyć rezerwację tylko jednego organizatora. Jeśli chcemy zobaczyć na liście też te rezerwacje, które już się odbyły, to zaznaczamy checkbox archiwalne i klikamy szukaj. Jeśli chcemy podejrzeć jedną z rezerwacji, to klikamy na numer rezerwacji. Po chwili widzimy szczegóły tej rezerwacji. Jak widzimy, system łączy się z systemem operatora, żeby odświeżyć dane dotyczące godzin wylotów i tym podobne. Widzimy dane o wyjeździe, status operatora, a poniżej kolumny dotyczące płatności. Po lewej stronie widzimy, ile i do kiedy musimy zapłacić turoperatorowi. W środkowej kolumnie widzimy płatności, które zaksięgowały się na koncie turoperatora. Po prawej mamy kolumnę, w której możemy wpisywać wpłaty naszych klientów. Jest to kolumna nieobowiązkowa, która może jednak znacznie ułatwić pracę. Podajemy datę wpłaty, kwotę i klikamy przycisk Dodaj. Jak widzimy, dodała się kolejna kwota, a status klienta zmienił się z nowa na zaliczkowana. Gdy suma wpłat klienta zrówna się wymaganej kwocie, status klienta zmienia się z zaliczka na opłacona. Dane uczestników w przypadku rezerwacji opcjonalnych możemy zmieniać. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem na uczestnika. Możemy wyedytować jego dane i kliknąć Zapisz. Możemy również kontaktować się z turoperatorem za pomocą komunikatora. Poniżej widzimy przyciski Potwierdź, Anuluj rezerwację, a także dokumenty do druku. Jak widzimy, są to te same dokumenty, które generują się w systemie turoperatora.
System Tom nie generuje sam z siebie żadnych dokumentów, wszystko czerpie z systemów zewnętrznych, dzięki czemu nie ma możliwości błędu. Jedna z największych zalet systemu to dokonanie ponownie rezerwacji w przypadku, gdy poprzednia nam spadnie lub po prostu chcemy założyć jeszcze jedną. Wystarczy wybrać przycisk Dokonaj ponownie. O ile turoperator nic nie zmieniał w wyjeździe i wciąż są miejsca dostępne, to zostaniemy przeniesieni na trzeci krok rezerwacji z już wpisanymi danymi. Jedynie musimy wcisnąć przycisk Opcja. Zaoszczędzamy więc czas potrzebny normalnie na ponowne odnalezienie wycieczki, przejście przez trzy kroki i wpisanie danych uczestników.